Jakie wskazanie? Wskazanie, pierwszy cel to jest 9 kilo. To nie jest tutaj ta waga, bo to jest cel taki odległy. Na początku niech to będzie 10% Pani obecnej wagi, czyli 9 kg. To 9 kg spokojnie, myślę, że w ciągu do 3 miesięcy da Pani radę pozbyć się tych 9 kg i to już będzie dobrze, to już będzie dla organizmu dobrze i to już będą wdrożone dobre nawyki przez ten czas. Żeby Pani planowała te posiłki, czyli po prostu dnia poprzedniego powinna już Pani wiedzieć, co Pani będzie jadła dnia następnego. To, co ważne, to co napisałam tym tłustym drukiem, żeby tak, posiłki jeść o stałych porach. Zresztą tu zaproponowałam, tak jak rozmawiałyśmy, żeby tak, no pierwsze śniadanie o 7, drugie śniadanie o 10, później obiad o 13, podwieczorek o 15, no i ta kolacja o 18, może być 17. Co bardzo ważne, nie podjadać między posiłkami, jeść powoli. Poza tym no, ograniczyć spożycie soli w Pani przypadku, bo tutaj ze względu na te nerki, żeby zwracać uwagę. I ja też w jadłospisach Pani zaproponowałam takie potrawy, które mają mało soli.
Proszę nam opowiedzieć, co Pani sądzi o tym jadłospisie. Będzie ciężko stosować się do niego?
Może nie ciężko, kwestia szykowania tego wszystkiego, ale podejrzewam, że jak parę dni to człowiek już dojdzie do wprawy.
Mhm.
Produkty tam, jak zauważyłam, to wydaje mi się, że żadnych problemów, część mam nawet tak, że nie ma żadnych problemów z produktami będzie, podejrzewam.
To nie są jakieś udziwnione rzeczy, prawda?
Nie, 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 absolutnie nie. Nie.
Wkomponowane po prostu w jadłospis zwykłe jedzenie, które jemy na co dzień.
Tak, normalnie, tak, tak, tak. Może kwestia tam, nie wiem, więcej przypraw, więcej tam, no ale w każdym razie na pewno nie są jakieś dziwne i nie są jakieś trudne do zrobienia.